Jeżeli potrzebujesz profesjonalnego montażu lub grafiki, zapraszamy do kontaktu.
Po kwalifikacjach na pole position staje Alu XMG, kierowca Renault, drugi jest Giga Kubica w Williamsie.
Za nim jest Kapitan Quick.
Piąty startuje Walter, szósty Nieznany, obaj kierowcy w Racing Poincie.
W następnej linii klasuje się Paweł 567 i Lordzik.
Dziewiąty startuje Kunang, a dziesiąty Kamil Marcinkowski.
W następnej linii jest Lukas z McLarena, a obok niego KX Haasa.
13. startuje Wiksenik, a 14. Mikerzil.
15. jest Ryuji, debiutant, a obok niego Kamilos.
I ostatni jest Sertecikowy kierowca Toro Rosso. To jest coś ważniejszego.
Ale dobrą kamerę mam na Ala. O. Pięć świateł, gasną światła i zaczynamy.
Światła zgasły i jedziemy. Giga Kubica dość średni. A nie, tutaj nic się nie dzieje.
Ale obroni swoją pozycję chyba do pierwszego zakrętu.
Oj, Lordzik i Paweł, oj, tam blisko siebie wszyscy. Giga Kubica, Kapia. Dalej nic nie. Oj, tam ktoś de bomba robił.
O, nieznany atakuje Quicka.
Ja tu z przodu będę bardziej patrzył. Quick się wciska. Broni się przed nieznanym. Nieznany będzie próbował.
O, Kapitan i Al są blisko siebie.
Nieznany będzie daje, bo nie, nie będzie. Paweł za nimi.
O, Walter blisko nieznanego.
O, Lukas, Lukas. Oj, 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 oj.
O, ktoś... Oj! Kulak znowu Walterowi.
<laughs> Wiksenik. Lukas i Kunak.
A to Wiksenik chyba to spowodował, mi się wydaje, czy nie?
Sertecikowe zrobił Dave Bomba po prostu.
A, okej.
Już z karą. Uchwyciłem to. O!
Ale jedziemy dalej.
<laughs> Zartycikowy ścina. Kapitan wyprzedził Kubica. Oj, ktoś tam spadł. Kamilos Mikarzi chyba się zderzyli.
Jeszcze nie ma safety cara, podkreślam jeszcze.
Oj, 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 oj. Jest wirtualnie.
A, no.
Czyli Alu pierwszy, drugi K.
<laughs> Długo nie musieliśmy.
Perspektywy Pawła, a nie, już trochę daleko jest.
Koło w koło będzie atak Woltera na nieznanego. Koło w koło jadą, Wolter blokuje oponę i wyprzedza nieznanego.
Dobra, dawać pytanka fajne na czacie.
Co ty gadasz? Kapitan nie jest uszkodzony, oszukałeś.
Pierwszy jest.
No ale nie jest uszkodzony, mówię, że uszkodzony, to nie jest.
A to sorry, coś pomyliło mi się. Alu, obaj na czwórce Ersa.
O, będzie.
Alu z przewagą. Silnik Renault. Oj, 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 jednak.
Jeszcze będzie miał drugi DRS na drugiej prostej Alu, więc kapitan go nie wyprzedzi raczej.
Gija Kubica przestrzelił. Gija Kubica przestrzelił.
O, teraz lepiej kapitan przejechał te zakręty.
Quicks może to wykorzystać. Walter już traci, nieznany jest blisko.
Zobacz.
Tak.
Może.
Na pewno się zbliży, ale dość nie może się zbliżyć.
Ale będzie jeszcze druga prosta do ataku, więc kapitan przyka.
Teraz może spróbować.
O!
Jeszcze nawet na zewnętrzną. Jest minimalny kontakt i spin.
O, ale się obraca!
Oj, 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 oj!
Jak mu tam wjeżdża!
Giga Kubica uderza w niego. Ma to wszystko.
I Quick to wykorzystuje, już na drugiej pozycji.
Według mnie Quicks to świetnie wykorzystał.
Wykorzystał to.
Pewnie tam się drze teraz na tym kanale.
Tak.
Alu jeszcze blisko. Boże, jeszcze jak ściowy.
Się koncentruje. Który się ślizga. Który nie przepuszcza, wyprzedza, oddublowywuje się z RC-cikowych.
Oj. Quicks z zerowym R-sem. I tym razem go wyprzedził, tak. Quicks był z zerowym R.
Tymczasem tutaj...
Najlepszych zawodników, którzy są dostępni na kanale już.
Ale możecie na pewno pisać, to jest ZRC-cikowy.
Oj, sertecikowy! Jak poleciał. Oj, się wycofał i...
<laughs>
Gdyby był safety... Jest safety car! Katastrofa Lukasa.
Tak jest. W tym okrążeniu. I jak kapitan trzyma tak.
O, już zjeżdżają.
A bardzo blisko.
Oj, blisko kontaktu, ale...
Ale prawie 5 sekund by dostał.
Bez uszkodzeń. Mamy restart.
I się Al wyprzedzi kapitana, o, słaby restart kapitana.
Oj, o wiele lepsze wyjście.
Właśnie tak.
I Alu. Wiksenik 3 sekundy. Quick, oj, Lordzik dość chyba mocno spowolnił. Koło w koło.
Broni się kapitan. Koło w koło ten sam S.
Paweł Marcinkowski.
Koło w koło walka o pierwsze miejsce.
Alu. Oj.
Kontakt był mały. I znowu ci kierowcy walczą, tym razem chyba bez obrotu.
Alu poza torem. Kapitan poza torem.
Czy będzie dive bomb? Będzie atak, będzie atak. Tak jest.
Jak to? Quicks.
A jednak nie.
Lordzik spada.
Zamknął ale trochę.
Alu a Alu z pole position startował.
Kapitan.
Oj, żółta flaga.
Paweł Marcinkowskiego.
Żółta flaga. A pewnie dlatego, że korek był.
Ale to nikt. To nikt.
I nieznanych ma okazję teraz odzyskać mnóstwo pozycji.
Za Pawłem jest kolejka.
A no oj, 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 oj.
To ostra. Ryuji będzie atakowany przez Pawła.
Ryuji wyleciał z toru, wjechał w ścianę.
Tak.
Oj, teraz traci dużo pozycji.
Odpuścił teraz Ryuji.
I dla Alfy ten wyścig zaczyna wyglądać coraz lepiej.
Jest.
Quicks tak naprawdę ma szansę na zwycięstwo. Spokojnie.
Zobacz. Ale jeszcze boty ich blokują, boty ich blokują.
Ej, co się dzieje?
<laughs> Patrz, boty blokują Ferrarkę, nie dojadą na restart.
Właśnie, boty blokują. Ach.
No to im wyszedł restart.
Mamy restart, mamy restart.
Bardzo, bardzo złe zachowanie Ferrarki, bo przez to ich zwolnienie wyszło jak wyszło.
Kapion w slipstreamie. Kapion.
O, tutaj Kejer z Walterem, ale kapitan też.
Walka o pierwsze miejsce. Walka o pierwsze miejsce.
Tak, koło w koło.
Walka o pierwsze miejsce.
O!
Alu nie odpuszcza.
Broni się kapitan.
Odpuszcza jednak. Oj. Lekki uślizg.
Tak jak zakładaliśmy, kapitan wyprzedził Ala. I Al zaatakuje tutaj chyba.
Będzie dive bomb? Nie, nie będzie.
Nie. Tylko przestraszył.
No spokojnie.
Kejer i Marcinkowski. O, tutaj kontakt. A nie, Kejer i Walter, oj.
Kto tutaj tak jest? Walter. Walter jak spadł.
Pan Al kapitan. Jeszcze tutaj Quick czy dołącza?
Kunach wyprzedza Marcinkowskiego.
Koło w koło Al i kapitan.
Alu blisko. Na pewno będzie się...
Będzie atak koło w koło. O! Uścisk ten, Ala. I Quick to wykorzystuje. I teraz Ala spokojnie chyba kapitana, czy nie? Będzie dive bomb? Będzie dive bomb, jest dive bomb! Kontakt! Nie ma uszkodzenia lotki.
Paweł blisko Waltera.
Nie chciał się szkodzić. Tak jest. Zobacz, jak Quick na tym zyskuje.
Ale nie jest.
Zobacz, jak Quick zyskuje na ich walce i jeszcze na tych wirtualnych samochodach. Będzie się trzymał blisko Ala.
I on na tych LEDach dojedzie do mety.
Al kapitana kontakt.
Oj, kontakt! Kapitan lekko go zepchnął. Alu, oj, bardzo wolno.
O, znowu kontakt.
Quicks bardzo blisko.
Jakim cudem ci kierowcy jeszcze uszkodzeń nie ma, skoro się tak tną?
Oj, Marcinkowski bardzo daleko. Alu odjechał.
Zobacz, Quick i kapitan. Quick i kapitan.
Widzę, widzę.
Koło w koło.
Jest walka, Quicks odpuszcza. A nie Kunach, Kunanch.
Kuna. Dobrze już.
Sam dopiero za... Oj, kapitan na skrzyni biegów Alu.
Kapitan i
Czy będzie się wciskał? Będzie się wciskał.
koło w koło.
Wciska się.
Takie niestandardowe miejsce do atakowania.
Wyprzedził go. Wyprzedził go. Alu na pewno nie będzie odpuszczał.
Zobacz, koło w koło tu jadą.
Jak to?
Żółta flaga, się obraca, Kejer się obraca, a tymczasem zwycięzcą czego jak, kurde, nieważne, emocjonującego wyścigu zwycięża kapitan. Niesamowity wyścig w jego wykonaniu. Potem będzie Quicks prawdopodobnie po karach. Tak jest.
Niewiele brakło.